Radomianka Marta Ratuszyńska obwinia Mazowiecki Szpital Specjalistyczny o śmierć matki, bo ten nie zastosował odpowiednich procedur. Z relacji córki zmarłej wynika, że kobieta nagle źle się poczuła i została odwieziona do szpitala na Józefowie, gdzie przebywała przez dwa tygodnie. Testy, które wykonano kobiecie w ciągu tych dwóch tygodni, wychodziły negatywne, ale ostatni test na dwa dni przed planowaną operacją wyszedł pozytywny.
To mamie tej operacji już nie wykonano, tylko mamę przywieziono do nas, do domu. W ciężkim stanie, bardzo cierpiącą, nie mogącą spożywać żadnych pokarmów, bez kroplówek, bez pomocy medycznej. Przywieziono mamę do mnie, do domu, pod moją opiekę i mojego taty, narażając również y, mojego tatę i mnie na utratę zdrowia i życia.
W trakcie, kiedy mama pani Marty po wypisie ze szpitala przebywała w domu, kilkakrotnie wzywano do niej pogotowie, które nie przyjeżdżało. trzeciego stycznia odbyła się ostatnia, bezskuteczna próba wezwania pomocy. Zdesperowana pani Marta zdecydowała zatem zawieźć mamę sama do szpitala. Tym razem do placówki na Tochtermana, gdzie kobieta zmarła na COVID. O całą sytuację córka zmarłej obwinia szpital na Józefowie.
Za całą, za całą tą sytuację odpowiada właściciel tego szpitala, który jest reprezentowany przez Adama Struzika, oraz zarząd tego szpitala, nieudolny zarząd powołany przez właściciela szpitala. Ponieważ nie wdrożono procedur, nie przestrzega się ich, bądź są niewłaściwe, bądź brak jest nadzoru nad tymi procedurami.
W tej sprawie zostało złożone zawiadomienie do prokuratury, jak również wniosek do prokuratora generalnego o objęcie tego postępowania szczególnym nadzorem.
Zawiadamiam o uzasadnionym podejrzeniu popełnienia yy, przez Mazowiecki Szpital Specjalistyczny w Radomiu, spółka z o o, przy ulicy Aleksandrowicza w Radomiu następujących przestępstw. Narażenia Teresy Ratuszyńskiej przez osoby, na których ciążył obowiązek opieki nad nią, na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu yy, lub nieumyślnego spowodowania śmierci Teresy Ratuszyńskiej, artykuł sto sześćdziesiąt kodeksu yy, karnego lub artykuł sto pięćdziesiąt pięć kodeksu karnego. Dalej, narażenia Marty Ratuszyńskiej i Marka Ratuszyńskiego na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, artykuł sto sześćdziesiąt paragraf jeden kodeksu karnego.
Do całej sprawy odnosi się zarząd Mazowieckiego Szpitala Specjalistycznego. Jak mówi wiceprezes tej placówki, wypisanie pacjentów ze szpitala ciąży na lekarzu. Lekarz ma dwie możliwości: skierować pacjenta do szpitala zakaźnego lub na izolację domową.
W stanie ogólnym dobrym pacjentka została z naszego szpitala wypisana. Lekarz lub felczer, który podejrzewa lub rozpoznaje zakażenie lub chorobę zakaźną powodującą powstanie obowiązku hospitalizacji, izolacji lub izolacji w warunkach domowych danej osoby, Zleca, to jest punkt, punkt czwarty, zleca transport pacjenta do szpitala albo miejsca izolacji lub izolacji w warunkach domowych, o którym mowa w punkcie pierwszym, w sposób uniemożliwiający przeniesienie zakażenia na inne osoby.
Sprawa będzie miała swój dalszy ciąg. Mazowiecki Szpital Specjalistyczny zdecydował się podjąć kroki prawne w stosunku do Marty Ratuszyńskiej. Domaga się przeprosin i wpłaty dwóch tysięcy złotych na radomskie hospicjum.